Matka Boża powiedziała w Fatimie, że Bóg chce rozpowszechnić na świecie nabożeństwo do jej niepokalanego serca. Ale na czym właściwie polega nabożeństwo do niepokalanego serca Maryi? Zapraszam Cię na nowy odcinek na kanale Apostolatu Najświętszego Serca. Na początku pragnę przypomnieć Ci o zasubskrybowaniu kanału na YouTube, abyś mógł mieć dostęp do kolejnych filmów, które pojawiają się tu w poniedziałki, środy i piątki. Zachęcam Cię do obejrzenia ostatnich filmów, aby być na bieżąco, a także do udostępnienia go swoim bliskim i znajomym. Ja i Ty jesteśmy obecnie poddani wielu próbom. Aktualna sytuacja zbiera swoje żniwo na całym świecie. Najpierw pandemia, później działania wojenne na Ukrainie, kryzys finansowy i gospodarczy. Doświadczamy wielu prób wiary. I ja, i Ty. I wiem, że zdarza się, że to wszystko wywołuje w nas lęk i obawy. Matka Boża jednak mówi, abyśmy ufali i nie poddawali się strachowi. Możemy zrobić za to coś innego. Jak myślisz, czy nie jest to najlepszy powód, by właśnie teraz szukać schronienia w Najświętszym Sercu Jezusa i Niepokalanym Sercu Maryi? Dziś obchodzimy kolejną rocznicę objawień fatimskich. 13 września 1917 roku pastuszkowie docierają na miejsce objawień i zaczynają się modlić na różańcu. Tak jak poprzednio pojawia się blask z nieba poprzedzający ukazanie się Matki Bożej nad dębem. Otacza ich tłum ludzi, którzy widzą dzieci wpatrujące się z zachwyconym wzrokiem w coś, co tylko im dane jest widzieć. Matka Boża mówi do nich: odmawiajcie w dalszym ciągu różaniec, aby uprosić koniec wojny. W październiku przybędzie również nasz Pan, Matka Boża Bolesna i z góry Karmel, święty Józef z Dzieciątkiem Jezus, żeby pobłogosławić świat. Na koniec objawienia obiecuje zjawić się w październiku. Co ciekawe, po wrześniowym objawieniu Fatima pozostaje na ustach całego kraju, a do największego rozpowszechniania objawień przykłada rękę prasa liberalna. Artykuły rozpisujące się o zapowiadanym cudzie pojawiają się we wszystkich gazetach. Redaktorzy chcą ośmieszyć katolików wyczekujących na cud. Mają pewność, że im bardziej wydarzenie będzie nagłośnione, tym okaże się większa klęska Kościoła. Pod koniec września masoni organizują bluźniercze procesje, parodiując objawienia. Nieznani sprawcy demolują miejsce objawień w Cova da Iria, niszcząc ustawione wokół ogrodzenie, wykradając wszelkie dewocjonalia, a nawet wyrywając dąb skalny.
Przez pomyłkę jednak wyrywają nie to drzewo, na którym ukazywała się Matka Boża. Do Fatimy wciąż przyjeżdżają pielgrzymi z całego kraju. Najbliżsi jednak drwią i nie wierzą w objawienia pastuszków. Nawet matka Łucji jej nie dowierza. Pastuszkowie i ich rodziny są przedmiotem kpin i plotek całej okolicy. Łucja spotyka się z groźbami. Jest nawet bita przez swoje sąsiadki, które złoszczą się, ponieważ przyjeżdżające tłumy niszczą ich pola i plony. Za wszystko obwiniana jest Łucja. Mimo tego całego poniżania dzieci nie przestają wątpić, że zapowiadany cud nastąpi, a Matka Boża dotrzyma obietnicy. To nie jedyna obietnica Matki Bożej, w którą dzieci pokładały ufność. Maryja powiedziała w Fatimie: jeśli zrobicie to, co wam powiem, wiele dusz zostanie zbawionych i nastanie pokój. Mówiąc o praktyce nabożeństwa do jej niepokalanego serca. Jednak czy ludzie naprawdę wiedzą, jak wygląda to nabożeństwo? Przed nami październik. Dlatego chcę rozpocząć wspólne działanie związane z nabożeństwem pierwszych sobót. Czy może być lepszy czas niż miesiąc poświęcony Matce Bożej? Bardzo chciałbym jeszcze przed październikiem dotrzeć z prośbą o wspólną modlitwę do jak największej liczby polskich domów, w których wciąż nie jest znane, a może zostało zapomniane nabożeństwo pięciu pierwszych sobót. Matka Boża powiedziała, że jeśli ludzie nadal będą obrażać Boga, nieuchronną konsekwencją będą wojny i prześladowania Kościoła. Aby temu zapobiec, prosiła, aby Rosja została poświęcona jej niepokalanemu sercu, a także o przyjmowanie wynagradzającej Komunii Świętej w pierwsze soboty miesiąca. Jak wiesz, 105 lat po objawieniach fatimskich, 25 marca 2022 roku papież Franciszek poświęcił Rosję i Ukrainę niepokalanemu sercu Maryi. Dokonał konsekracji przed figurą Matki Bożej Fatimskiej, odpowiadając na prośby ukraińskich biskupów, którzy wyraźnie nawiązywali do objawienia w Fatimie, gdy Matka Boża powiedziała: jeżeli moje prośby zostaną wysłuchane, Rosja nawróci się i nastanie pokój i będzie dane żyć światu w pokoju przez jakiś czas. To właśnie podczas objawień w Fatimie Matka Boża prosiła o praktykę nabożeństwa do jej niepokalanego serca. W orędziu z Pontevedry z 1925 roku Matka Boża nie tylko zwróciła się ze swoim wezwaniem do siostry Łucji, ale też dokładnie objaśniła warunki dotyczące nabożeństwa pierwszych sobót. Posłuchaj, co powiedziała Matka Boża.
Przybędę w godzinie śmierci z łaskami potrzebnymi do zbawienia przez tych wszystkich, którzy przez 5 miesięcy w pierwsze soboty odprawią spowiedź, przyjmą komunię świętą, odmówią jeden różaniec i przez 15 minut rozmyślania nad 15 tajemnicami różańcowymi towarzyszyć mi będą w intencji zadośćuczynienia. Mówię Ci o tym dlatego, że to Matka Boża pragnie, by rozpowszechnić to nabożeństwo. Serce mi pęka na myśl o okrutnych bluźnierstwach, z jakimi spotyka się Najświętsza Maryja Panna i nasz Pan. Czy wiedziałeś, że nawet w Polsce w 2022 roku w wielu kinach wyświetlano bluźnierczy film Benedetta? Ten film, którego bohaterkami są dwie siostry zakonne, wyśmiewa i poniża życie klasztorne, czystość i celibat? Czy wiesz o tym, że kilka dni temu w święto Narodzenia Najświętszej Maryi Panny w Aleksandrowie Łódzkim odbył się satanistyczny festiwal, podczas którego wystąpiły zespoły bluźniące przeciw Matce Bożej, naszemu Panu i przykazaniom? To jednak nie jedyne ataki wymierzane w Matkę Bożą i Świętą Rodzinę. Dzięki kanałowi Apostolatu Najświętszego Serca chcę szerzyć nabożeństwo pierwszych 5 sobót miesiąca, by wynagrodzić Maryi bluźnierstwa i zniewagi. Nasz kraj naprawdę potrzebuje wzoru Najświętszej Maryi Panny i Najświętszego Serca Pana Jezusa. Niech podsumowaniem naszego dzisiejszego spotkania i najważniejszą myślą będą słowa, które wypowiedział Pan Jezus do siostry Łucji. To prawda, moja córko, że wiele dusz zaczyna, lecz mało kto kończy. I ci, którzy kończą, mają za cel otrzymanie przeznaczonych łask. Ja jednak wolę tych, którzy odprawią 5 pierwszych sobót w celu wynagrodzenia niepokalanemu sercu Twojej Matki Niebieskiej, niż tych, którzy odprawiają 15 bezdusznie i z obojętnością. Jesteś gotów na podjęcie praktyki nabożeństwa pierwszych sobót, aby wynagradzać niepokalanemu sercu Matki Bożej? Daj znać w komentarzu. Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Niepokalane serce Maryi, módl się za nami.